Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Na zewnątrz wieje okropny wiatr, jest tylko 1 stopień, a ja zabieram Was dzisiaj na plener. Typowy dzień fotografa, w którym poszukuję nowych miejsc plenerowych. Wybrałem się w plener po to, by poszukiwać takich miejsc, w których jeszcze nie byłem i być może znaleźć w nich jakieś ciekawe motywy. Także dzisiaj ma być bardzo zmienna pogoda, ponieważ ma za chwilę przyjść front, który ma przynieść opady śniegu. Uwielbiam fotografować w warunkach bardzo zmiennej pogody. Można zadać sobie pytanie, po co takie wyjazdy, po co takie poszukiwania? Czy nie lepiej zdać się wyłącznie na te miejsca, które gdzieś są tam opisane w jakichś informatorach, przewodnikach? Być może zaznaczone są po prostu jako punkty widokowe na powszechnie dostępnych mapach. Ja myślę, że to, co teraz robię, jest istotą fotografii, ponieważ jest to po prostu poszukiwanie. Poszukiwanie, które jest związane z tworzeniem. Twórca musi szukać, musi szukać nowych rozwiązań, poszukiwać nowego materiału, za pomocą którego może stworzyć po prostu swoje dzieła. Uważam, że powielanie tych samych kadrów w tych samych miejscach, nawet jeżeli są to tak zwane uznane miejsca, nie jest działaniem twórczym, jest działaniem odtwórczym. Dlatego uwielbiam takie wyprawy, dlatego poświęcam im dużo czasu i staram się fotografować w owych miejscach, które są praktycznie rzecz biorąc nie tylko nikomu nieznane, ale także ja bywam w nich rzadko. Mają spowodować to, iż będę bardziej uważny. Tutaj mam bardzo fajny motyw. Robię zdjęcie telefonem? <laughs> Nie, nie, moi drodzy. Robię notatkę telefonem. Ja teraz po prostu najzwyczajniej w świecie oznaczę to miejsce. Włączę sobie teraz jeszcze Google Maps i tutaj postawię teraz pineskę i ją po prostu zapiszę, ponieważ mam bardzo tutaj ładną łąkę z bardzo fajnym drzewem, z gruszą i tutaj sobie dodaję, piszę ładne drzewo, ładne drzewo, drzewo plus łąka, plus łąka. Ok, gotowe, już jest zapisane. No i teraz jeszcze troszeczkę zobaczę, jakie są tutaj kierunki świata, w jaki sposób ewentualnie mógłbym wykorzystać to miejsce do zrobienia tutaj naprawdę fantastycznego zdjęcia, ponieważ to drzewo jest na takim garbie, zatem już się lokalizuję. Także zmieniam datę, bo sobie czegoś jeszcze szukałem. Zatem wschód słońca gdzieś tam, zachód słońca będę mieć gdzieś z tej strony.
No to dobrze, bo ewentualnie jest szansa na to, że jeżeli sobie stanę tam na łące, to za tym drzewem będę mieć ewentualnie wschód słońca. Także kolejne ciekawe miejsce. Zaraz jeszcze je sobie dokładnie obejrzę, czyli jeżeli bym stanął tutaj. Tak, jeszcze trzeba to dokładnie obejrzeć, a tam chyba już jest znowu kolejne przejaśnienie. Także być może pogoda się zmieni i będę mógł jeszcze zrobić dzisiaj jakieś zdjęcie, ale to i tak na razie nie ma znaczenia, bo ja się trochę kulę, tak? Bo <laughs> po prostu wiatr jest olbrzymi. Bo moja wyprawa dzisiejsza ma przede wszystkim charakter absolutnie związany z rekonesansem. Zatem przyjrzeć się, popatrzeć, zobaczyć. Ten teren bardzo mi się podoba, bo jest tutaj dużo takich właśnie pagóreczków, jest sporo wzniesień, ładne drogi, tak jak ta droga jest taką drogą szeroką, ale przed chwileczką jechałem drogą znacznie węższą, też bardzo ładną szutrówką. Tutaj jeszcze właśnie zobaczę, co za tym drzewem widać w momencie, kiedy będę na tamtym pagórku. Tutaj już jestem znacznie wyżej. Ładny jest szpaler drzew, który może stanowić bardzo fajny przedplan lub też uzupełnienie planu. Powiedzmy trzy drzewa plus jeszcze do tego owo samotne drzewo. Także wschód słońca byłby gdzieś tam z tyłu, piękne niebo. Można też ładnie te elementy spiąć w jedną całość. Wygląda to naprawdę ciekawie i wydaje mi się, o słoneczko. I wydaje mi się, że jest szansa na to, aby to było w przyszłości jakieś ciekawe miejsce. Ale właśnie na takie, powiedzmy, jesienno-wiosenne fotografowanie, ponieważ jeszcze drzewa są pozbawione liści. W momencie, kiedy będą już na owych drzewach liście, to natychmiast zamienią się one w takie nieażurowe przestrzenie, tylko mocne punkty, które ciężko będzie pokazać na takim zdjęciu, w którym ma poranek emanować lekkością. Strasznie nie lubię wiatraków. Są moim zdaniem ohydne. Naprawdę <laughs> nie fotografuję tych obiektów. Nigdy bym nie chciał ich fotografować. Uważam, że psują pejzaż, krajobraz, że są absolutnie też z ekonomicznego punktu widzenia nieuzasadnione. No ale niestety akurat tutaj w tym miejscu jest to przepiękne pole. Coś tam stoi na drodze. Przygląda mi się. Jest to przepiękne pole, bardzo fajnie ukształtowane.
Z mnóstwem ciekawych drzew, no i niestety do tego owe ohydne wiatraki. Tutaj zatrzymałem się, ponieważ jest bardzo piękna droga i po lewej stronie od owej drogi mam ładnie ukształtowane kolejne warstwy pól. I to jest ten zasadniczy temat, który chciałbym teraz jeszcze zrobić przy tym chwilowym świetle. Za mną fantastyczny temacik w postaci samotnego drzewa, drogi wijącej się przez kolejne pagórki. Naprawdę wygląda to fantastycznie. Bardzo mi się ten kadr podoba. Tutaj z tej strony trzeba by było do niego tak bardziej podejść, żeby pokazać układ drogi. Ależ się chmury szybko przesuwają. Wiatr jest przepotężny. Z tej strony doskonale widać chmury, które wiatr odpędził. Niosły one ze sobą opady śniegu i takie właśnie smugi opadów widoczne są w różnych miejscach u podstawy chmur. Szybko się to wszystko zmienia. Przed chwileczką była odrobina słońca, teraz nagle nadciągnęła chmura, zaczyna padać śnieg. To takie bardzo zmienne, ale równocześnie fantastyczne warunki po to, żeby mieć niezwykłe zdjęcia, ponieważ układ świateł, układ chmur może być tak niepowtarzalny, że w tym samym miejscu nie da się już powtórnie zrobić identycznego zdjęcia. Dlatego też czekam, być może za chwilę pojawi się jakaś luka. Mam tutaj bardzo taki ciekawy pejzaż. Jest droga, która idzie ku górze. Nad horyzontem płynie statko chmur, ale brakuje tutaj jeszcze światła. Być może kiedy przejdzie ta chmura ze śniegiem, to na chwilę gdzieś pojawi się słoneczko. Ono jest gdzieś tutaj na razie w tym miejscu i czekam na jakąś lukę. Będzie to kilka, kilkanaście minut, ale warto czekać. Tak jak przed chwileczką powiedziałem, może zdarzyć się coś absolutnie niezwykłego.
Jako że nie znam tutaj terenu, jestem w tych okolicach po raz pierwszy, trudno jest mi tak natychmiast znaleźć jakieś ciekawe miejsce, na przykład na zachód słońca. Oddaliłem się od tych miejsc już, które penetrowałem przed południem, po południu. Teraz myślałem, że może tutaj znajdę jakieś ciekawe zakończenie dnia. Niestety na razie nic tutaj takiego nie widzę. Wprawdzie pojawił się księżyc, wprawdzie z tej strony słonko chowa się za powałę chmur, no ale brakuje mi jakiegoś takiego ciekawego motywu, który mógłby być elementem po prostu planu. Planu w kontekście elementu zdjęcia. Planu pierwszego, drugiego czy też trzeciego planu. Jeszcze zobaczę, cóż też się dzieje tam przede mną. Jako że jest to zwiad, jak to bywa podczas takiego zwiadu, coś znajdziemy ciekawego, ale to ciekawe na pewno będzie w zdecydowanej mniejszości od elementów, które po prostu niczym nas nie zaskoczą. Pamiętajcie, żeby koniecznie zobaczyć jeszcze ten film. Bardzo proszę, pozostawcie tutaj kciuk, zostawcie też komentarz. Wielkie dzięki wszystkim osobom, które wspierają mnie finansowo i dzięki temu mogę tworzyć nowe filmy. Was także zachęcam do tego, żebyście wspierali moją twórczość poprzez system Patronite, poprzez postawienie mi wirtualnej kawy lub też poprzez przycisk wesprzyj, który znajduje się pod tym filmem. Taka już jest robota fotograficzna. Widzieliście ją dokładnie dzisiaj. Pa!